Jedyną chyba wytłumaczalną tezą jest właśnie ta, która mówi, że doszło do
Do dzisiaj nie zdołałem opublikować tego filmu. Teraz po raz kolejny spróbuję to zrobić. Publiczny. No. Nie ma, natychmiastowa premiera, jest tylko zaplanuj. No to zaplanuję. Na dzisiaj jeszcze na godzinę szesnastą bym zdążył. To szukamy godziny szesnastej. Jest godzina szesnasta, gotowe. Zapisujemy. Godzina jest piętnasta pięćdziesiąt dziewięć. No szkoda, że na wydarzeniach nie pokazują teraz zegara. No ale widać, to jest dzisiaj godzina szesnasta.
To już nie jest czas na hamletyzowanie, powoływanie kolejnych zespołów. Czas gadania się skończył, czas do roboty. Platforma od dawna apelowała o wspólny start.
O temacie wspólnej listy mówiliśmy już kilka tygodni temu. Dzisiaj o tym, jak przygotować zwycięską kampanię wyborczą.
Scenariusz Orban nagrał na posiedzeniu klubu. Mimo aury Nastroje bojowe.
Na marginesie. Bierzemy się ostro do pracy.
Bardzo duża mobilizacja.
Platforma nie zamyka się na jedną listę, ale szykuje się jednocześnie do samodzielnego startu.
Nigdy nie można mówić nigdy w polityce. Będzie coś można prosić. Możemy wychodzić do tych pań z kwiatami, ale pan mnie tych kwiatów nie chce. Jeżeli pan Hołownia
Jest godzina szesnasta.
Jeżeli pan Kosiniak mówi, nie chce jednej listy. Jeżeli pan Donald Tusk mówi,
No. I dalej nic się nie dzieje.
Przed wyborami Porozumienie łączy się z Agrounią. Inni rozmawiają, a my się jednoczymy.
Także nic dodać, nic ująć.
I duże miasta. Tak tłumaczą
Najbardziej wredna cenzura, jaką można sobie wyobrazić. Uniemożliwianie publikacji. To już nie jest usunięcie tekstu, jak to było dwudziestego ósmego grudnia, grudnia, ale blokowanie całego filmu. Może właśnie dlatego, że tytuł był nieprzypadkowy.
Uniemożliwił, a nie umożliwił okradanie pozytywnie zweryfikowanych i ich rodzin. Hańba, hańba na wieki. O, kto jest na fotografii, to chyba każdy poznaje. A poniżej jeszcze dwa wcześniejsze, które zapoczątkowały ten cykl, czyli Himalaje hipokryzji u pana doktora prawa prezydenta Andrzeja Dudy. No to ja tyle. Dziękuję bardzo.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Witam Państwa w cotygodniowym felietonie Głos Polski. Szanowni Państwo, zbliża się Dzień Wszystkich Świętych. To bardzo szczególny dzień. Przywracamy wtedy pamięć o naszych bliskich, ale też przywracamy pamięć o polskich bohaterach, o tych wszystkich Polakach, którzy ponieśli śmierć, broniąc ojczyzny, pracując dla ojczyzny, budując Polskę, budując naszą tożsamość narodową.
Pamiętamy o działaniu.
O tych, którzy zginęli w ludobójstwie katyńskim. Ale pamiętamy także o tych, którzy zginęli w zbrodni smoleńskiej. Pamiętamy o panu prezydencie Lechu Kaczyńskim, o panu prezydencie Kaczorowskim, o żonie prezydenta Kaczyńskiego, o wszystkich dowódcach rodzajów sił zbrojnych i szefie sztabu generalnego, który, którzy polegli nad Smoleńskiem. I pamiętamy też o tej formule straszliwej, która po dzień dzisiejszy nas upokarza, że wtedy, kiedy zbrodnia katyńska była zakłamywana, wtedy, kiedy ci, którzy mówili prawdę o zbrodni katyńskiej, byli wsadzani do więzienia, kiedy byli przeklinani, kiedy byli traktowani jako ludzie, którzy są gotowi być karani. A pamiętam to jako ówczesny uczeń szkoły. Dzisiaj ten sam model, ten sam sposób działania wraca w sprawie zbrodni smoleńskiej. Tak jak przez blisko sześćdziesiąt lat nie można było publicznie mówić o zbrodni katyńskiej, o ludobójstwie katyńskim. Tak jak Rosjanie kazali, i niestety niektórzy nauczyciele to robili i niestety dziennikarze to także robili i niestety to także oficjalni przedstawiciele państwa to robili, że to nie Rosjanie zamordowali Polaków w Katyniu, że to nieprawda. Ba, była nawet specjalna komisja, która gwarantowała, że nie, to nie jest prawda, to nie Rosjanie są za to winni.
Ten sam model formacja prorosyjska dzisiaj powtarza w sprawie zbrodni smoleńskiej, ukrywając prawdę o tej zbrodni, upowszechniając propagandę, która broni Putina, która broni strony rosyjskiej. Pamiętajmy o bohaterach, którzy polegli nad Smoleńskiem.
Prezydent rzeczywiście chciał, żeby lecieć do Tbilisi. Był z tym problem, dlatego polecieliśmy do Azerbejdżanu.
Panie premierze, zwracam się do pana z prośbą o natychmiastowe rozwiązanie podkomisji smoleńskiej i ukaranie tego kłamcy smoleńskiego za fałszerstwa dokumentów. A do pana, panie Kaczyński, ja tylko mam jedno pytanie. Jak pan może patrzeć w lustro po tym, jak pan na tragedii zrobił politykę, na trumnie brata, bratowej, waszych przyjaciół i mojej matki zbudował imperium kłamstwa, które pozwoliło wam, które pozwoliło wam przejąć władzę? Jak panu nie wstyd, panie Kaczyński, doprowadzić do podziału Polski i robić czystą politykę, robić czystą politykę.
Pani poseł, pani poseł, pani poseł, pani poseł.
Pan się śmieje.
Czego?
Hańba panu!
Pani poseł.
Hańba na wieki! Panie premierze, zwracam się do pana z prośbą o natychmiastowe rozwiązanie podkomisji smoleńskiej i ukaranie tego kłamcy smoleńskiego za fałszerstwa dokumentów. A do pana, panie Kaczyński, ja tylko mam jedno pytanie. Jak pan może patrzeć w lustro po tym, jak pan na tragedii zrobił politykę, na trumnie brata, bratowej, waszych przyjaciół i mojej matki zbudował imperium kłamstwa, które pozwoliło wam, które pozwoliło wam przejąć władzę? Jak panu nie wstyd, panie Kaczyński, doprowadzić do podziału Polski i robić czystą politykę, robić czystą politykę.
Pani poseł, pani poseł, pani poseł, pani poseł.
Pan się śmieje.
Czego?
Hańba panu!
Pani poseł.
Hańba na wieki!
Proszę bardzo, pan poseł Krzysztof. Proszę bardzo, wniosek przeciwny pan Antoni Macierewicz.
Panie Kaczyński, ja tylko mam jedno pytanie. Jak pan może patrzeć w lustro po tym, jak pan na tragedii zrobił politykę, na trumnie brata, bratowej, waszych przyjaciół i mojej matki zbudował imperium kłamstwa, które pozwoliło wam, które pozwoliło wam przejąć władzę? Jak panu nie wstyd, panie Kaczyński, doprowadzić do podziału Polski i robić czystą politykę, robić czystą politykę.
Pani poseł, pani poseł, pani poseł, pani poseł.
Pan się śmieje.
Czego?
Hańba panu!
Pani poseł.
Hańba na wieki!
Wybuch termobaryczny tlenku etylenu
To najważniejsze ustalenie po sześciu latach pracy podkomisji smoleńskiej, badającej katastrofę prezydenckiego Tupolewa sprzed dwunastu lat.
był wybuch w lewym skrzydle kontynuacją. Była następna eksplozja w centropłacie kilkanaście metrów nad ziemią.
Gdy około stu metrów.
W takiej odległości przed słynną złamaną brzozą miało według Antoniego Macierewicza dojść do wybuchu.
Samolot nie uderzył w brzozę.
W tym skrzydle znajdują się fragmenty brzozy. W brzozie fragmenty skrzydła.
Były zastępca przewodniczącego Państwowej Komisji, która ponad dziesięć lat temu badała katastrofę smoleńską, przypomina, że nikt z podkomisji Antoniego Macierewicza nie był na miejscu wypadku.
Przede wszystkim ten wybuch nagrałby się na zapisach rejestratorów dźwięku, byłby słyszany, byłby słyszany przez załogę.
Według podkomisji ten ostatni dźwięk na nagraniu z kokpitu to właśnie wybuch. Potwierdzać to ma zestawienie z dźwiękiem eksperymentalnego wybuchu. Dowodem na zamach mają być też ślady materiałów wybuchowych na szczątkach samolotu, co miały potwierdzić zagraniczne ekspertyzy.
R D X, trotyl, pentryt.
Tę sprawę między innymi na podstawie przeprowadzonych sześć lat temu ekshumacji bada prokuratura, ale według rodzin ofiar za wcześnie na jakiekolwiek wnioski.
Prokuratura nie może e, powiedzieć niczego na podstawie śladowych, e, niskoenergetycznych materiałów wybuchowych.
Właśnie ta wstrzemięźliwość prokuratury jest zdaniem opozycji najlepszą recenzją raportu podkomisji.
Nie mamy po tym dzisiejszym także show pana posła Macierewicza żadnych twardych faktów.
Jedyną chyba wytłumaczalną tezą jest właśnie ta, która mówi, że doszło do zamachu.
Według komisji Jerzego Millera przyczynami katastrofy były błędy rosyjskich kontrolerów, ale przede wszystkim błędy pilotów. Piloci Tupolewa mieli we mgle zejść za nisko, nie zareagowali na sygnały systemu T A W S, który ostrzega przed zderzeniem. Podkomisja tę wersję odrzuca.
Nie pełnił swojej roli, ponieważ nie był w żaden, nie mógł w żaden sposób rozpoznać lotniska.
Lotniska Smoleńsk rzeczywiście nie ma w bazie danych lotnisk systemu T A W S, co nie znaczy, że system ten nie będzie generował ostrzeżeń.
Według podkomisji Antoniego Macierewicza ładunek wybuchowy mógł zostać zainstalowany w czasie przeglądu samolotu w Rosji.
A do pana, panie Kaczyński, ja tylko mam jedno pytanie. Jak pan może patrzeć w lustro po tym, jak pan na tragedii zrobił politykę, na trumnie brata, bratowej, waszych przyjaciół i mojej matki zbudował imperium kłamstwa, które pozwoliło wam, które pozwoliło wam przejąć władzę. Jak panu nie wstyd, panie Kaczyński, doprowadzić do podziału Polski i robić czystą politykę, robić czystą politykę.
Pani poseł, pani poseł, pani poseł, pani poseł.
Pan się śmieje.
Czego?
Hańba panu!
Pani poseł.
Hańba na wieki!
Antoni Macierewicz okłamał polskie społeczeństwo.
Jest kłamcą.
Wmówił im, że wmówił polskiemu społeczeństwu, że w Smoleńsku wybuchła bomba. Pominął wszystkie te dowody, które ma od przynajmniej dwóch lat, które wskazują, że mogło tam dojść do zwykłej katastrofy. Wybiórczo stosował materiał dowodowy, a prawo mówi wyraźnie, że wyjaśniając tą katastrofę, powinien stosowa- stosować i korzystać ze wszystkich dostępnych dowodów i materiałów. Tak mówi prawo, które powołało tą podkomisję.
Ma raport przygotowany przez, badania przygotowane przez amerykańską firmę zajmującą się katastrofami lotniczymi i co? Wyciął fragmenty, które mu pasowały i włożył do swojego raportu, który nie jest raportem końcowym, bo nie podpisały go wszystkie osoby, to też pokazałeś w swoim filmie.
Tak, oczywiście my zaznaczmy, że nie chodzi tylko o ten amerykański raport, prawda? Tych dokumentów jest znacznie więcej. Wszyscy skupiamy się na tym raporcie, dlatego że ja zastosowałem w swoim materiale wiele cytatów z tego raportu. No ale przecież Antoni Macierewicz nie ukrył tylko tego raportu, ale też kilka europejskich analiz znanych badaczy katastrof. Ukrył własne zdjęcia z własnych badań, zdjęcia z eksperymentów. Wszystko to, co nie pasowało do tezy o zamachu, to zostało ukryte. No a jeśli już pytasz o ten amerykański instytut, no to jednoznacznie z tej pracy, której Antoni Macierewicz nie pokazał, wynika, że Amerykanie nie potwierdzają tezy o wybuchu i eksplozjach na pokładzie Tupolewa. Z tego raportu wynika, i to sugerują nam Amerykanie, że zwykła katastrofa była możliwa.
To ja ponawiam pytanie. Kim jest Antoni Macierewicz? Pytanie do redaktora Piotra Świerczka, który siedzi na ogonie Antoniemu Macierewiczowi od dwa tysiące dziesiątego roku.
Antoni Macierewicz jest manipulantem. Dlatego, że nie mówi ludziom prawdy. Wybiera z tego wszystkiego, co zgromadził, to, co pasuje mu do tezy o eksplozji, o zamachu. Na, nasz materiał nazwaliśmy Siła Kłamstwa. I to jest mocny tytuł. Dlatego, że to, co politycy PiS przez lat lansowali jako kłamstwo smoleńskie, to hasło obróciło się przeciwko nim.
Okazuje się, że w tej sprawie kłamstwem obciążeni są ci, którzy mówili o bombach i wybuchu.
A do pana, panie Kaczyński, ja tylko mam jedno pytanie. Jak pan może patrzeć w lustro po tym, jak pan na tragedii zrobił politykę, na trumnie brata, bratowej, waszych przyjaciół i mojej matki zbudował imperium kłamstwa, które pozwoliło wam, które pozwoliło wam przejąć władzę. Jak panu nie wstyd, panie Kaczyński, doprowadzić do podziału Polski i robić czystą politykę, robić czystą politykę.
Pani poseł, pani poseł, pani poseł, pani poseł.
Pan się śmieje.
Czego?
Hańba panu, hańba na wieki.
Pani poseł.
Dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku samolot Tu sto pięćdziesiąt cztery mógł siedmiokrotnie uniknąć katastrofy. Jednak łamiąc wszelkie procedury, kontynuował tragiczny lot. Dlaczego?
Dlaczego żeśmy nie polecieli do Tbilisi? Po, po, po powrocie do kraju wprowadzimy porządek w tej sprawie.
Tak naprawdę nie ma problemu dotyczącego jakichś strasznych zagrożeń bezpieczeństwa.
Niestety były straszne zagrożenia. Kilkanaście miesięcy później Władysław Stasiak zginął w katastrofie smoleńskiej.
Jesteśmy tutaj po to, żeby wyrazić całkowitą solidarność.
To były przejmujące słowa, ale najpierw prezydent Lech Kaczyński zrobił awanturę pilotowi.
Dlaczego żeśmy nie polecieli do Tbilisi? Po, po, po powrocie do kraju wprowadzimy porządek w tej sprawie.
Poszło o to, że kapitan samolotu nie chciał lądować pod ostrzałem. To było niebezpieczne, trwały działania wojenne. Na Gruzję napadła Rosja.
Prezydent rzeczywiście chciał, żeby lecieć do Tbilisi. Był z tym problem, dlatego polecieliśmy do Azerbejdżanu.
Stamtąd Lech Kaczyński pojechał samochodem do Gruzji, ale nie ukrywał niezadowolenia. Z dnia na dzień pilot został wrogiem PiSu, a wszystko dlatego, że zadbał o bezpieczeństwo prezydenta i kilku zagranicznych przywódców na pokładzie. Poseł Przemysław Gosiewski sugerował, że pilot jest tchórzem, który nie wykonuje rozkazów. Poseł Przemysław Gosiewski zginął w katastrofie smoleńskiej. Wdowa po nim, posłanka Beata Gosiewska z PiS, domaga się za to gigantycznych pieniędzy ze skarbu państwa. Kolejny poseł PiS, Karol Karski, doniósł na pilota do prokuratury. Poseł Karski miał szczęście. Przeżył. Nie wsiadł do samolotu z prezydentem. Incydent gruziński był ostatnim ostrzeżeniem losu dla prezydenta Lecha Kaczyńskiego. Lekceważenie procedur i wyzywanie pilotów od tchórzy musiało się skończyć katastrofą.
A do pana, panie Kaczyński, ja tylko mam jedno pytanie. Jak pan może patrzeć w lustro po tym, jak pan na tragedii zrobił politykę, na trumnie brata, bratowej, waszych przyjaciół i mojej matki zbudował imperium kłamstwa, które pozwoliło wam, które pozwoliło wam przejąć władzę. Jak panu nie wstyd, panie Kaczyński, doprowadzić do podziału Polski i robić czystą politykę, robić czystą politykę.
Pani poseł, pani poseł, pani poseł, pani poseł.
Pan się śmieje.
Czego?
Hańba panu!
Pani poseł.
Hańba na wieki!
Umowa, która została brutalnie przez komunistów podeptana. Naród był zdradzony i przeciwko temu protestował.
Proszę Państwa, jeżeli zawarliśmy umowę, a zawarliśmy umowę, to trzeba tej umowy dotrzymać. Jeżeli my nie będziemy dotrzymywali umów, to inni z nami umów też nie będą dotrzymywali. Jeżeli my będziemy dotrzymywali umów, to zawsze będziemy mogli powiedzieć spokojnie, my umów dotrzymujemy. Jesteśmy solidnym i honorowym państwem, jesteśmy solidnym i honorowym społeczeństwem, a przede wszystkim odpowiedzialnym. Jeżeli co, co do czegoś się umawiamy, to tego przestrzegamy.
Proszę Państwa, kolejne minuty wielkiej gry poświęcimy mistrzowi belcanta, czyli Donizettiemu. Panie mecenasie, proszę o pytanie. A do gry zapraszam panią Marzenę Kamoliwię, prosimy bardzo. I pana Leszka Bukowskiego. Witamy państwa. Pani Marzena mieszka w Gdańsku, z wykształcenia jest pani ekonomistką. Proszę jeszcze powiedzieć, gdzie pani pracuje.
Pracuję jako programista w Okręgowym Inspektoracie Pracy w Gdańsku.
Dziękuję. Pan Leszek Bukowski, o ile dobrze pamiętam, mieszka we Wrocławiu. Jest pan z wykształcenia inżynierem elektrykiem. I też moje pytanie takie samo, gdzie pan pracuje?
Tak jest. Pracuję w Komendzie Rejonowej Policji Wrocław Fabryczna, jestem policjantem.
Dziękuję, proszę nałożyć. I pierwsze pytanie ilustrowane muzyką. Proszę posłuchać głosu Zdzisławy Donat i powiedzieć, co śpiewa słynny sopran. Proszę o muzykę. To chyba nie. Pan Leszek odpowiada.
Czy ja mogę prosić o powtórzenie?
Tego fragmentu.
Tak jest.
Prosimy więc jeszcze raz ten sam fragment.
Proszę, panie Leszku.
A pytanie brzmi, z jakiej to opery, tak?
Tak. Co śpiewa słynny sopran? Tak brzmi dokładnie.
Przypuszczam, że jest to jedna z arii z opery Linda z Chamonix.
Pani Marzena?
Był to fragment z Łucji z Lammermoor.
Tak, bardzo dobra odpowiedź. Panie Leszku, Łucja z Lammermoor, scena obłąkania Łucji, czyli ma pan pierwszy błąd i czytam następne pytanie. Dwa lata przed śmiercią Donizetti został umieszczony w zakładzie dla obłąkanych. Kilka miesięcy wcześniej jego stan zaniepokoił lekarzy. We wrześniu tysiąc osiemset czterdziestego piątego roku Donizetti tak pisał do swojego przyjaciela. Jakiekolwiek wzruszenie jest mi zabronione. Miałem pisać cztery opery, ale wszystko musiałem odłożyć. Proszę podać tytuł przynajmniej jednej opery projektowanej przez Donizettiego w latach tysiąc osiemset czterdzieści cztery czterdzieści pięć, a nigdy nie napisanej. Pani Marzena. Pan Leszek.
Chodzi tu o jaki przedział czasowy?
osiemset czterdzieści cztery czterdzieści pięć. Opery planowane, ale nigdy nie napisane.
Na przykład o operę Joanna Szalona.
Tak, bardzo dobra odpowiedź. Pani Marzeno, Joanna Szalona, honor zwycięża miłość. Czyli mają Państwo po jednym błędzie. I następne pytanie ilustrowane muzyką. Z kolei zabrzmi głos Luciana Pavarottiego. Proszę rozpoznać, co śpiewa wielki tenor, a ja proszę o muzykę. Pan Bukowski odpowiada.
Była to aria Tonia z pierwszego aktu Córki Pułku.
Bardzo dobra odpowiedź, pani Marzena.
Aria Tonia z Córki Pułku.
Wyśmienicie, dziękuję bardzo.
Partię sopranową jedną z, jednej ze swoich oper skomponował Donizetti dla głosu wielkiej gwiazdy Giulii Grisi. Proszę podać tytuł tej opery, pani Marzeno. Partia sopranowa. Pan Leszek?
Chodzi tu o dopisaną arię Lindy z Chamonix pierwszego aktu. Chodzi o przedstawienie w Teatrze Włoskim w Paryżu w dniu siedemnastego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku.
Nie, proszę pana. Don Pasquale. Czyli mają państwo w tej chwili po dwa błędy, ale ja tutaj dostaję sygnały i to dość rozpaczliwe od kolegów, że niestety grę muszę przerwać, bo czas przeznaczony na dzisiejszy program już dobiegł końca. Czyli jest to zgodne z regulaminem. Rozpoczną państwo ze swoimi błędami, czyli dwoma. Każdy z, każdy z państwa ma po dwa błędy na koncie i rozpoczniemy dalej pojedynek, a o terminie to porozmawiamy już po programie. Czyli na razie dziękuję bardzo. Dziękuję państwu.
Nie sposób zapamiętać tytuły wszystkich oper, siedemdziesięciu oper Donizettiego. Ale jeden tytuł jest nam, Polakom, szczególnie bliski, gdyż jest identyczny z tytułem opery Stanisława Moniuszki. I chociaż te dwie opery zostały napisane w odległości czasowej czterdziestu lat, to przecież do tego samego tekstu i dramatu Della Vigna z tysiąc osiemset osiemnastego roku. O jaki tytuł chodzi?
Paria.
Dziękuję, Paria.
I czytam na...
La donna è mobile, qual piuma al vento, muta d'accento di pensiero. Sempre una amabile, la già viso, in pianto in riso e menzognero. La donna è mobile, qual piuma al vento, e muta d'accento e di pensiero. E di pensiero. Oh, e di pensiero.
A sempre misero chi a lei s'affida, chi le confida, mal cauto il core, ormai non sente di felice pieno, chi su quest'ero non liba amore. La donna è mobile, al più malavento,
Była umowa,
Która została brutalnie przez komunistów podeptana. Naród był zdradzony i przeciwko temu protestował.
Proszę Państwa, jeżeli zawarliśmy umowę, a zawarliśmy umowę, to trzeba tej umowy dotrzymać. Jeżeli my nie będziemy dotrzymywali umów, to inni z nami umów też nie będą dotrzymywali. Jeżeli my będziemy dotrzymywali umów, to zawsze będziemy mogli powiedzieć spokojnie, my umów dotrzymujemy. Jesteśmy solidnym i honorowym państwem, jesteśmy solidnym i honorowym społeczeństwem, a przede wszystkim odpowiedzialnym. Jeżeli co, co do czegoś się umawiamy, to tego przestrzegamy.